Jest deszczowy, lipcowy dzień. Ostatnio to rzadkość, to i byliśmy co nieco zdziwieni. W strugach deszczu wchodzimy do katedry w Kielcach. Według kanonika, a zarazem sławnego kronikarza średniowiecznego Jana Długosza, kielecki kościół ufundował w roku 1171 biskup krakowski Getko. Poświęcił może kolejny z biskupów, błogosławiony Wincenty Kadłubek, prawdopodobnie w 1213 roku. Wtedy też przeniesiono do niej parafię z najstarszego kieleckiego kościoła pod wezwaniem świętego Wojciecha. W połowie XIII wieku farę odnowiono po pożarze, który strawił ją być może w czasie najazdu Konrada Mazowieckiego w 1244 roku. Zapewne od początku istnienia przy tym kościele kapituła, czyli zgromadzenie księży sprawujących służbę Bożą oraz tworzących rodzaj rady pomagającej biskupowi w zarządzaniu diecezją i jej majątkiem. Ta kielecka składała się początkowo z 7, później zaś z 10 członków, 4 prałatów, prepozyt, czyli proboszcz, dziekan, scholastyk i kustosz oraz 6 kanoników, którym pomagali wikariusze, tworzący tak zwaną kapitułę mniejszą. Z tekstu tego wynika, że katedra to stary obiekt, to i jego elementy są atrakcyjne, a ołtarz wykonany z drewna, a następnie pozłacany jest rzadkim zjawiskiem i przez to jest cenny. W katedrze panowała cisza, jak przystało na obiekt historyczny. Myśmy tam byli, ciszy doznaliśmy, zadumaliśmy się nad upływem czasu i ruszyliśmy w dalszą drogę.